Marcinie, czy to jest moment, w którym powinieneś powiedzieć o tej historii związanej z panem Siewierą?
O pewnych rzeczach może lepiej nie opowiadać, natomiast mogę powiedzieć tyle, że od początku 2015 roku mniej więcej.
Ale dlaczego? Ja pomyślałem sobie dzisiaj, że mógłbyś uchylić rąbka tajemnicy. Jak kiedyś pan Siewiera 10 lat, nie więcej, 10 albo lat temu więcej, próbował, nie wiem, werbować tak, ludzi?
No 10. No może trochę ponad 10 lat temu. No można by to tak uznać, że tam chodził, szukał pewnych środowisk konkretnego po knajpach w Warszawie i zagadywał i składał różne dziwne propozycje, pokazywał pliki banknotów,
Nie? Zagadywał, dopytywał, co robicie, czy, tak, chwalił się kasą.
różne rzeczy. Natomiast no mniej więcej od tego czasu już wiem, że to jest człowiek, który na pewno nie jest po stronie konserwatywnej i został w jakiś dziwny sposób zainstalowany w kancelarii Andrzeja Dudy, jakby od zawsze był po tamtej.
I to
Zresztą nie ukrywał tego wtedy.
sprawa posłów Kamińskiego i Wąsika wtedy, nie? Wpuszczenie służb.
No, po owocach ich poznacie, zawsze to powtarzamy, nie ma przypadków, są tylko znaki. W każdym razie ja uważam, że ujawnienie go już jako jawnego współpracownika no, Platformy Obywatelskiej de facto dzisiaj, to jest pewien objaw paniki w sztabie Trzaskowskiego, że oni się zdecydowali no, na ujawnienie takiej karty.